Siemka, jestem Oryljan i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam moją mapę parkour, którą dałem po prostu link w opisie w poprzednim odcineczku, taki króty, króciutki odcineczek. No i zobaczcie, wbiliście mi sto pięć subskrypcji. Po prostu muszę wam za to bardzo i to bardzo podziękować, bo bardzo długo już po prostu dążyłem do tego celu, aż w końcu mi się udało, dobiliście i to jest wasza zasługa. Dziękuję. No, a więc przejdźmy już do tej mapeczki. No, to jest min, mine parkour, mine parkour. Po prostu wejdźmy sobie. Zagrajmy w moją mapeczkę. O, witaj. Teraz zasady. Graj na Game Mode Adventure. Graj na pokojowym poziomie trudności. Mam pokojowy? Tak, mam pokojowy. Nie używaj komend. Dobra, mam nadzieję, że uda się te zasady tutaj. Wiecie co? Mam nadzieję, że się uda po prostu je tutaj ich przestrzegać. Ale poczekajcie, zanim jeszcze zaczniemy, to ja sobie tutaj partikle wyłączę, no bo denerwują mnie te cząsteczki mikstur. O. No. I autor mapy to oczywiście ja. I informacje o mapie. Czekajcie. O. Mapa ma dziewięć poziomów parkura. Mapa jest mapą parkour, to wiadomo. <laughs> Okej, no to zacznijmy już tą gierkę. A więc jeszcze przed startem zachęcam do polajkowania mojego filmu, jeżeli wam się oczywiście podoba. Nie zmuszam, ale no polecam zostawić łapkę. Wejdźmy, no i kliknij, aby zacząć grę, a więc klikamy. No, wybierz poziom. Oczywiście wybieramy pierwszy. No i zaczynamy pierwszy poziom tutaj. Dobra, pyk. Ojej. Dobra. Poziom trudności łatwy, poziom dwa. Dobra. No i to jest taki poziom. Hop, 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 hop.
Dobra, ukończono poziom drugi. Teraz weźmy sobie e, poziom trzeci. Nawet dobrze nam to idzie, słuchajcie. Muszę <laughs> powiedzieć, że dobrze mi idzie, e, bo na pierwszym poziomie e, czasem mi się po prostu tam na tych drabinkach, o jak łatwo sto osiemdziesiąt poszła. Po prostu na drabinkach mi to trochę nie wychodzi czasami. Ale poszła mi ta sto osiemdziesiąt. <laughs> Ej, fajnie. Dobra, poziom czwarty. Okej. I hop. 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 Poziom piąty. Nie wiedziałem, że jestem taki dobry w stu osiemdziesiątkach. Dobra. Poziom trudności normalny. Dobra, wchodzimy. Pyk. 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 I czekajcie. Hop. Kurde. <laughs> Nie udało mi się. Nie tym razem, słuchajcie. Minecraft powiedział nie dzisiaj. Dobra, e, czekajcie, to z dwóch kratek. Jest! Dobra. I hop. Ukończono poziom piąty i szósty poziom. No. I kaktusiarnia <laughs> tutaj jest. Okej, kaktusiarnia. Jaka tam kaktusiarnia? Oryl. To jest pustynia raczej. Dobra. Ło, prawie spadłem. No i spadłem. <laughs> Lol. Ojdź. Hop. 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 Poziom trudności już trudny. To zobaczymy, jak ja tutaj to zrobiłem, że to jest trudny. Kurczę, te pochodnie trochę dezorientują mnie tutaj. Przeszkadzają mi w koncentracji troszkę. Okej. O! <laughs> Udało się! Nice. Dobra, e, mamy poziom ósmy. Też jest e, trudny. Tak ja tu przynajmniej napisałem.
Okej. Czekajcie. Dlaczego to jest tak? Przecież ja mam... Czekajcie, jak wygląda szybka? Nie no, wolę mieć więcej F P S trochę. I hop. Teraz będzie druga. Uda się? Udało się! Jest! Dobra. I teraz lecimy do najlepszego poziomu, czyli dziewiąty. End dwa. Poziom trudności niemożliwy. I sam muszę przyznać, że jest to niemożliwy poziom. No patrzcie, tutaj jest sto osiemdziesiąt. Podwójna jeszcze w dodatku. Tam jeszcze skakanie po i jednocześnie otwieranie shulker boxów. A tutaj to też trzeba. Tutaj slajmy są. Dobra. Nie umiem jeszcze tej sto osiemdziesiątki akurat. To może mi długo zająć, słuchajcie, serio. Robienie tego może mi zająć naprawdę masę czasu. A więc jeszcze tutaj z wami trochę zostanę. A potem może zrobimy timelapsa. Okej. O, kurde. <laughs> Dobra. I... Mm. O, kurde. Nie udało się. Jeszcze raz. I... I czy się tym razem uda? Kurde. No już prawie. Dobrze. I... Uff, kurczę. Ja no, ja się naprawdę męczę przy tej sto osiemdziesiątce. Bo ja nie, nie trenuję tych sto osiemdziesiątek podwójnych. To znaczy ostatnio trenowałem i w ciągu jakichś trzech godzin zrobiłem, nie wiem, kilka. Bo są naprawdę trudne. Kurde. Ale ciężko się przechodzi e, tę sto osiemdziesiątkę. Oj, zły start. I... Kurczę. Mm. Dobra, słuchajcie, zrobię timelapsa. E, po prostu nie będę tutaj was zanudzał e, po prostu.
A wy możecie się pośmiać trochę z tego głosiku, tego cieniutkiego. E, I pośmiać się z tego, że mi się po prostu... O! Parkour nie udaje. Zrobiłem podwójną sto osiemdziesiątkę. O kurde. Dobra, teraz błagam, nie chcę tego zlamić. Jest! Kurde. Dobra, robię timelapsa. Miłego oglądania. Wow! Udało mi się dwie zrobić sto osiemdziesiątki podwójne. O kurde! Nie! Dobra, to jeszcze raz. Okej. Dobra. O! Okej. Nie! <laughs> Nie! No nie, słuchajcie. Znowu. Nie. Nie no, tam prawie się udaje. Tylko tam lamie. Jest! I czy to będzie ostatnia próba? Proszę. Nie! <laughs> Nie! Uhu! Coraz lepiej mi to idzie. Nie! Dobra. O kurde! Trzy! Trzy pod rząd! Co jest? I, i zlamiłem. Widzicie? Oryl jest nubem. W takie to. Ale to, że udało mi się trzy razy, to już nigdy mi się to nie przydarzyło. Trzy razy pod rząd. I policzcie, ile podwójnych mi się udało w ogóle w tym odcinku. Kurde, prawie. E, jeden milimetr. Milimetr e, po prostu.
O! Hop. Okej, hop. Okej, hop. Hop. No nie! Dobra, słuchajcie, robię cięcie. Tutaj e, spróbuję to przejść. Jakoś to będzie. Ale dobra, nie będę po prostu was zanudzał albo nie. E, żeby nie było, że e, pretensji w komentarzach, że, że sobie zcheatowałem. E, no to po prostu zrobię takiego mega szybkiego timelapsa. Takiego, wiecie, już mega szybkiego. No to zaczynamy. Jest! Teraz. Nie! <laughs> Nie! Kurde! Dlaczego mi się zawsze nie udaje na tym ostatnim? Znaczy, to jest przedostatni. Zawsze mi się tam nie udaje. Ach. A, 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 a. Okej. O! Ho, ho! Chyba to przejdę. Ej, słuchajcie, udało się. Udało się! Udało się! Przyszedłem to tak szybko. Nie wierzę. Ja się <clears throat> wczoraj męczyłem nad tym trzy godziny nad tym poziomem, kurde. Ja pamiętam, ja to wczoraj robiłem z czosnkiem, próbowaliśmy to przejść i kurde, ale to było dręczenie z tym.
Po prostu już zaklęcia wymyślaliśmy. <laughs> Żeby, żeby przejść, po prostu się modliliśmy nad tą sto osiemdziesiątką, a teraz tak łatwo to przeszedłem. A więc dobra, dostałem tutaj taką ładną książeczkę podziękowania, więc sobie ją otwórzmy. Dziękuję Ci za pobranie mapy. Raczej dziękuję <laughs> sobie. Sobie dziękuję za pobranie mojej mapy. X D. Dobra. Dziękuję Ci za pobranie mapy. Jeśli chcesz, możesz wejść też na mój kanał i zasubskrybować. No, dokładnie subskrybujcie. Teraz lecimy po dwieście subskrypcji. I tak po kolei, po każdej setce będziemy sobie cel, tak, tak żeby cel nie był za wysoko i nie za nisko, tak wiecie. Lecimy po dwieście subskrypcji. A i jeszcze tutaj mamy bonusy na końcu. Zobaczcie. E, róg na głowie. To to jest dobre, fajne na Optifine'a, bo sobie e, wchodzimy i rozświetlamy po prostu. Nie musimy tutaj sobie pochodni. Tutaj spawner na głowie to proszę bardzo. Orl jest w klatce. <laughs> Dobra. A więc e, żegnam się z wami. Do zobaczenia i życzę wesołych świąt wielkanocnych, żeby ten wielkanocny posiłek był smaczny. No i no i jeszcze raz bardzo wam dziękuję za sto subskrypcji. Rok próbowałem i, i się udało. No, pamiętajcie, nie poddawajcie się, jeżeli coś wam nie wychodzi. No to po prostu rada ode mnie, żeby się po prostu nie poddawać. A więc no żegnam się z wami. Cześć.